Dzień dobry, serdecznie witam Państwa w programie o książkach zatytułowanym Ewa poleca. Jak zwykle, kiedy przygotowuję się do tego programu, mam jeden nieustający problem. Jak z tej masy, z tej dużej ilości książek, które już są w zasobach Miejskiej Biblioteki Publicznej, jak i tych, które kupujemy jako nowości, wybrać dla Państwa to, co będzie ciekawe, ciekawe nie dla wszystkich, ale tak różnorodnie dla wielu czytelników, żeby Państwa zachęcić do przeczytania tych publikacji. No i tutaj ten mój dylemat jak zwykle trwa co tydzień, ale nigdy nie było jeszcze tak, żebym nie miała co Państwu przygotować i polecić. Tak więc na dzisiaj przygotowałam dla Państwa też takie dwa stosiki książek, którymi chciałabym zachęcić. I tak, jako pierwszą pozycję zaproponuję Państwu książkę Aleksandry Fuller o Afryce i o swojej rodzinie, zatytułowana Rozmowy pod drzewem zapomnienia. Oczywiście to drzewo zapomnienia napisane jest po to, żeby pamiętać, ponieważ autorka tutaj opisuje swoich rodziców. Anglik i Szkotka wyjechali do Afryki, która stała się ich wielką miłością, założyli tam rodzinę i tam właśnie całe życie mieszkali. I tutaj autorka wspomina, jest to już któraś z kolei powieść właśnie o tym, jak ta jej rodzina mieszkała, jak żyła w tym kraju, który dla nich jest po prostu najcudowniejszym miejscem na ziemi. Czytelnik, czytając tę książkę, rzeczywiście jest ona tak przepięknie napisana, że czuje się tak, jakby sam siedział pod tym drzewem zapomnienia. Jest to wspaniały hołd oddany rodzinie i właśnie Afryce ziemi. Polecam do przeczytania tę książkę, którą no, trudno powiedzieć, że jest to powieść, na pewno jakaś literatura faktu.
Przeczytałam też dla Państwa nową powieść Moniki Rakusy, polskiej autorki, która z wykształcenia jest psychologiem, psychoterapeutą. Książka zatytułowana Cień. I tak wydaje mi się, że to pierwsze opowiadanie jakby wprowadza ten tytuł do książki. Jest to 5 historii, 5 opowiadań dotyczących właśnie tego, jak przechodzimy w cień, właśnie w zapomnienie, tak jak w tej pierwszej książce, ponieważ opowiadanie rozpoczyna się śmiercią matki bohaterki i jest takim zapisem obrazu, jak ona powoli jeszcze za życia stawała się cieniem, przestawała być ważna dla swojego męża, dla swoich dzieci i później również zapisem, który córka dokonuje, jak powoli odchodzi z ich życia. Bardzo, bardzo ciekawe opowiadania, ciekawa autorka, która zaczęła pisać dopiero przed 40. Napisała w tym momencie 4 opowiadania i powieści, w tym jedną książkę dla dzieci, opowiadania dla Antosia. Wydana w serii Archipelagi, na pewno jest godna polecenia i jest literaturą o czymś, tak jak książka Aleksandry Fuller. Nie są to łatwe do przeczytania i tak chętnie czytane przez publikę, tak zwane bestsellery, historie, które można powiedzieć, że mają zawsze taki sam scenariusz. Polecałabym właśnie, żeby szczególnie młodzi ludzie czytali dobrą literaturę, ponieważ z niej mogą dowiedzieć się bardzo wiele o życiu, a nawet porównać i zauważyć, że coś w naszym życiu jest podobnego, co inny człowiek, tutaj w tym przypadku autor, też dostrzega i opisuje. Ukazała się również historia bardzo ciekawa Stefana Chwina, krótka historia pewnego żartu. Piękna, bardzo piękna książka, ładnie wydana. Słynny autor Hahnemanna jest jej właśnie autorem. I tutaj Chwin opisuje Gdańsk, powojenny Gdańsk, życie w poniemieckim mieście, mieście wrogów. Bohater krąży po Gdańsku, a szczególnie po Oliwie. Są tu przepiękne zdjęcia zrobione w sepii. Warto przeczytać. To jest właśnie historia dzieciństwa Stefana Chwina, a właściwie miasta, w którym przyszło mu żyć, mieszkać. I tak przepięknie są te historie ilustrowane, bardzo, bardzo ciekawe. Myślę, że spodobają się wielu osobom, zarówno tym, których interesuje literatura, ale również fotografia.
Ukazała się jeszcze jedna książka, bo tutaj taka jakby seria troszkę wspomnień tego, co nie należy zapomnieć, co jest ważne w życiu człowieka. No przecież tu Stefan Chwin pisze o swojej ojczyźnie, ojczyźnie swojego dzieciństwa. Natomiast tutaj Państwu chciałam polecić dziennik Anais Nin. Dziennik, napisała trzy części dziennika. Ten dotyczy okresu lat po 1940 roku, 44-47. Pisarka, która, no, można powiedzieć, też troszkę taka rewolucyjna w literaturze, jest znana jej twórczość, która łączy się i życiowo, i pod względem tematu z twórczością Henry'ego Millera, znanego ze Zwrotnika Raka i Koziorożca. Czytelnicy, którzy czytali te rzeczy, wiedzą, o co chodzi. Życie tej kobiety też było niezwykle ciekawe. Teraz chciałabym przejść do tego drugiego stosiku, a mianowicie tutaj odłożyłam sobie rzeczy, które są felietonami, a ta książka, którą trzymam w ręku, można powiedzieć, jest to świetny reportaż, satyra, niesamowicie humorystyczny, ale w sposób taki tragikomiczny, hardkorowy, zatytułowany, Ziemowit Szczerek napisał, zatytułowany Przyjdzie Mordor i nas zje, czyli tajna historia Słowian. Czasami można się tu uśmiechnąć, ale i wzruszyć. Jest to obraz współczesnej Ukrainy, ten Mordor, o którym tu w tytule czytamy, to po prostu Ukraina, a porównuje ją autor do słynnego świata, który stworzył Tolkien w tej swojej historii Śródziemia, w trylogii, gdzie jest kraina Mordora, a więc taki kraj naprawdę hardkorowy i straszny. Chciałabym Państwa zachęcić bardzo do przeczytania, szczególnie w świetle jakby ostatnich wydarzeń. Jest to nasz sąsiad, ale rzecz tutaj nie dotyczy tego, co wydarzyło się i co teraz na Ukrainie się dzieje, ale trochę okresu wcześniejszego, ponieważ książka wydana była w 2013 roku przez korporację Halard, krakowską korporację. Bohater jest dziennikarzem, jest to grupa plecakowców i tak o sobie mówią, którzy wyjeżdżają na Ukrainę w celu zdobycia ciekawych tematów, a rzeczywiście ciekawych tematów tam nie brakuje. Czytając tę książkę, miałam możliwość Porównania sobie obrazu, który tkwi w mojej głowie po podróży, którą odbyłam sprzed 4 lat na Ukrainę, na Krym. Pojawiają się tu bowiem nazwy miast, w których byłam. Wspaniałe, cudowne, począwszy od Simferopola, Sewastopola, Odessy, Jałty, Ałuszty, Ałupki, Bakczysaraju, a więc już tego świata Turków, skąd właśnie z Bakczysaraju wyjeżdżali na koniach, żeby podbijać Europę. I ten świat tego Śródziemia poradzieckiego no, wygląda jednak strasznie i tragicznie. I w jednym z opisanych felietonów na przykład pokazany jest Drohobycz. Też byliśmy w Drohobyczu, wszyscy podążają tam śladami Szulca. Wiadomo, jest to miasto Szulca i tam też zginął, ale też wokół tego pojawiają się jakieś takie tragifarsowe historie, sytuacje. Ci Polacy, którzy tutaj są opisani, którzy jeżdżą na Ukrainę ją podglądać, oglądać, wędrują tam z plecakami, wdają się w różne historie, no, takie hardkorowe z tubylcami, chcą nocować, mieszkać w chatach wiejskich. Rzeczywiście jest to reportaż niesamowity, warty przeczytania, ale tak bardzo współczesny i hardkorowy, że nawet nie mogłabym Państwu zacytować fragmentów, żeby nie trzeba było wystukać wulgaryzmów. I polecę jeszcze Państwu książkę Agnieszki Graff, Matka feministka. Też to są felietony. Ostatnio Państwu też polecałam felietony Agnieszki Passent. Agnieszka Graff też związana jest właśnie z Kongresem Kobiet, ale tutaj będąc matką opisała takie swoje zmagania dotyczące macierzyństwa i to, co dzieje się w kraju, w którym tak wiele mówi się o macierzyństwie, o rodzinie, że rodzina jest najważniejsza, a tak mało właściwie robi się dlatego, żeby rzeczywiście rodzina odczuła, że jest pod opieką państwa. Tu zaciekawił mnie fragment dotyczący czytania, bo zatytułowany Nie czytaj mi, mamo, byle czego. I bardzo mi się to podobało, co pani Agnieszka napisała o właśnie tym czytaniu dla dzieci. Warto sobie ten felieton przeczytać, ale tylko Państwu zacytuję jeszcze jedno. Jak to się dzieje, że my kobiety tak czujemy się dobrze w roli matek, ponieważ dzieci to potężny uzależniacz. We wszystkich innych dziedzinach jesteśmy do zastąpienia, tylko dla dziecka jesteśmy niezastąpione. Można się uzależnić od tego uczucia. Dlatego myślę, że kobiecie łatwo wpaść w pułapkę, która sprawi, że będzie chciała wieść swoje życie za pomocą kolejnych porodów. Ale gdzież tu wtedy miłość, gdy napawamy się tym poczuciem swojej matczynej wyjątkowości, władzy? I to są właśnie takie słowa i tu dalej artykuł, felieton mówi o tym, jak to właśnie jesteśmy niezastąpione dla dzieci i to jest niezwykle budujące i ważne. Polecam te felietony Agnieszki Graff i jeszcze jedne felietony znanego Państwu satyryka Artura Andrusa. To jest właśnie kolejny zbiór naprawdę doskonałych tekstów Andrusa, które publikuje i w prasie, i na swoim blogu. To już nie będę cytować, ponieważ nie da się. Słowo, którym operuje Andrus, jest niesamowite. Tak zmieniają się z wersu na wers znaczenia. Polecam, przeczytajcie Państwo właśnie również te krótkie felietoniki Andrusa. I jeszcze na deser jedną rzecz Państwu polecę. Kulinarne fascynacje Krzysztofa Tyszkiewicza. Autor tej książki jest bratem Beaty Tyszkiewicz, młodszym o 2 lata. Książka jest przeznaczona i dla dorosłych, i dla dzieci, i dla młodzieży. Są to przepisy bardzo łatwe, ale co najfajniejsze w tej publikacji, to właśnie to, że we wstępie autor wspomina czasy, kiedy ze swoją siostrą i matką próbowali z tego, co im przyniósł los, gotować i pięknie się i wspaniale. O, proszę bardzo, piękne zdjęcie Beaty Tyszkiewicz i Krzysztofa Tyszkiewicza. Autor jest operatorem filmowym, reżyserem, robi wiele historii, filmów o gotowaniu. Mieszka na stałe w Hamburgu. Także oprócz tego, że są wspaniałe przepisy kulinarne, to jeszcze ta historia rodziny Tyszkiewiczów, też tutaj zacytowana we wstępie, ładnie obfotografowana, jest bardzo, bardzo warta polecenia, ale też taka budująca i optymistyczna w swojej wymowie. I tym wspaniałym tutaj, jak dla mnie, ponieważ uważam, że jemy 3 razy dziennie, jest to dla mnie bardzo ważna strefa życia. Myślę, że dla Państwa również. Poczytajmy sobie o tym, o tej właściwie filozofii jedzenia, o tej ciekawej rodzinie, znanej przecież w Polsce. I zachęcam Państwa też do wypróbowania tych przepisów. Niektóre są niezwykle łatwe, a mogą sprawić nam wielką przyjemność. Zapraszam do biblioteki, do korzystania z naszych zbiorów. Dziękuję za uwagę i do zobaczenia za tydzień.